Zobacz, wiosna budzi się do życia, jest coraz piękniej, słoneczko świeci, zmiana czasu <laughs> nastąpiła. Wszystko się zmienia, przyroda zaczyna się budzić do życia. A może ty też warto, żebyś obudził, obudziła się do życia. Może warto, abyś zmieniła trochę w swoim życiu. Może mogłoby ci się wieść dużo lepiej. Nie wiesz jak? Nie masz pomysłu? Zajrzyj na Purpurowe Pudełko. Tam jest całe mnóstwo historii ludzi zamieszczonych, którzy pozmieniali swoje życie i wcale nie potrzebowali do tego wiosny. Jeżeli też chcesz, tam możesz porozmawiać ze mną na ten temat, jak mogłoby się twoje życie zmienić. Skorzystaj z darmowych konsultacji, które są tam dostępne. Wszystkiego dobrego, życzę ci miłego dnia. Do zobaczenia.